Witajcie, kryptodegeneraci. Kryptobros dzisiaj ma dobry dzień, no bo wszystko znowu odbija się w górę, więc damy Wam jeszcze jednego cynka. No wiecie, mówiliśmy Wam o tokenach BitDAO i że BitDAO daje Wam tokeny za darmo, że nie musicie ich nawet kupować. No to fajny projekt będzie. Oczywiście dużo nie dostaniecie, ale za darmo, więc czemu nie? Symbiosis Finance to jest coś takiego jak Thorchain, czyli że można przesyłać, no już nie musisz używać tych scentralizowanych giełd, żeby przenieść Solanę na Fantoma, z Fantoma na Avaxa i tak dalej. No bo cały czas się trzeba męczyć, że tak powiem, przez te scentralizowane Binance, nie Binance, żeby zamieniać między blockchainami. Thorchain miał to naprawić, a Thorchain jest wolny, drogi, przede wszystkim wolny, nawet go nie używałem. Może Symbiosis to zmieni. Zwłaszcza, że będziemy tu wcześniej i zwłaszcza, że dostaniemy go za darmo. Wystarczy właśnie BitDAO tokeny trzymać na Bybit, bo właśnie chyba od dzisiaj oni liczą Wam średnią. Im więcej średnio tokenów trzymacie, tym większe będziecie mieć od nich alokacje chyba darmowe. No, nasza pierwsza z Genopets była darmowa, no więc zobaczymy. Cap per user jest 500, to by trzeba było to przeczytać, zaraz zabieram się za czytanie. Chciałem Wam tylko się podzielić szybko odnośnie szczegółów. No i bądźcie gotowi, za bodajże 5-6 dni będzie można sobie się zarejestrować na to Symbiosis Finance i oczywiście zgarnąć coś za darmo. No BitDAO tokeny są bardzo fajne, poszły nawet trochę w dół, wszystko w górę, a BitDAO trochę w dół, więc można sobie trochę dokupić, jak nie macie za dużo, bo widzę, że bardzo fajne projekciki wychodzą na Bybicie, także darmowe i fajne, jest super. Pozdro.